Hejka, ja jestem Gabrysia i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem Q and A, ponieważ bardzo dużo osób mnie o niego prosiło. Więc jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i piszcie w komentarzu, co chcecie widzieć na moim kanale oraz zapraszam Was na moje portale społecznościowe, gdzieś tutaj będziecie mieli nazwy. Więc już bezpośrednio możemy przejść do filmiku. Ogólnie jakiś czas temu na moim Instagramie, dokładniej na moim Instastory, dałam Wam takie okienko, gdzie mieliście mi zadawać pytania właśnie do tego filmu. Okej, a więc pierwsze pytanie, czy lubisz swoje imię? Tak, lubię bardzo swoje imię. Skąd pomysł na nagrywanie na YouTubie? Ogólnie, tak jak mówiłam w pierwszym filmie, w pierwszym moim odcinku, jeśli nie widzieliście, to oczywiście zapraszam. Już jakoś od ponad roku bardzo chciałam zacząć nagrywać na YouTubie, ale jakoś nigdy nie miałam tak odwagi usiąść i po prostu coś nagrać. Dużo moich znajomych także nagrywało, ale jakoś tak nigdy nie miałam odwagi i właśnie dopiero niedawno się to udało, więc dlatego teraz tutaj dla Was nagrywam. Kolejne pytanie. Chciałabyś mieć jakieś jeszcze zwierzę? E, w sumie nie zastanawiałam się nad tym, ale myślę, że raczej nie. Twój ulubiony przedmiot w szkole? E, myślę, że jest to angielski i W F. Tak. Co ile będą odcinki? Ogólnie myślę, że nie jestem na tyle, wiecie, jakoś popularna, żeby wstawiać jakoś regularnie odcinki. E, nie będzie to serio jakoś tak regularnie. Jeśli ogólnie macie jakieś propozycje, coś, to możecie oczywiście pisać w komentarzu. A myślę, że odcinki będą się pojawiały tak co dwa tygodnie, co trzy, przynajmniej w roku szkolnym, no bo jednak wiecie, będzie trochę nauki. Po drugie, nie będę miała czasu, też nie zawsze mam pomysły, więc nie wiem, ale możecie coś zaproponować w komentarzu. Na jakie zajęcia dodatkowe chodzisz? Chodzę na taniec nowoczesny, ogólnie hip-hop i takie tam, wiecie, akrobatykę oraz na dodatkowe angielskie. Ulubiona aplikacja? Ogólnie to nie mam jakiejś takiej jednej ulubionej, więc nie wiem. Kim chciałabyś być w przyszłości? Ogólnie to, że teraz bym chciała być kimś w przyszłości, to ja wiem o tym, że nie na sto procent będę tą osobą, znaczy będę wykonywać ten zawód w przyszłości, ale bardzo bym chciała być wizażystką. Jak reagujesz na hejt?
Ogólnie nie spotkałam się nigdy z takim jakimś e, dużym hejtem. Wiadomo, czasami ktoś się wyśmiewa ze mnie, coś, ale jakby ja mam to kompletnie, wiecie, gdzieś. Ale wiecie, to są takie pojedyncze wyśmiewania się z kogoś, ponieważ nigdy się nie spotkałam z tak, wiecie, z takim hejtem, stricte hejtem, więc nie wiem, nigdy się nie spotkałam z hejtem. Co robisz po szkole? Zazwyczaj po szkole odpoczywam, coś oglądam, później wiadomo się uczę. Nie wiem w sumie. Będzie jakiś challenge. E, myślę, że będzie, tylko właśnie nie wiem z kim, bo sama nie chcę robić challenge'u, więc możecie mi zaproponować, z kim byście chcieli, albo jeśli ktoś chce ze mną nagrać ze znajomych, to może pisać. No i piszcie też oczywiście, jaki chcielibyście challenge, postaram się jakiś nagrać. Ile masz lat? Mam lat dwanaście. Okej, a więc to już wszystkie pytania. E, teraz czas na takie, w sensie wiecie, to już wszystkie takie pytania, stricte pytania. Teraz czas na pytania z serii coś versus coś. S T versus Riverdale. S T zdecydowanie. Naleśniki versus gofry. Naleśniki. Szkoła versus zajęcia dodatkowe. To jest ciężkie pytanie. Nie wiem. Ale chyba wybiorę... Dobra, niech będzie dwa równo. Polski versus matma. Polski. Biały versus czarny. Bardzo nie lubię tego pytania, ale... No nie wiem, bo ogólnie nie lubię tego pytania, bo i biały, i czarny lubię, więc jakby oba. Instagram versus TikTok. Instagram zdecydowanie. Vans versus Kanken. Vans. Okej, e, to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję. <laughs> Piszcie w komentarzu, co chcielibyście widzieć na moim kanale. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Przepraszam, że odcinek znowu był taki krótszy, ale no. Pa, pa!